No dobra, cześć ludzie, siemanko. Parę słów o tym, jak to się u nas zaczęło. Jak zwykle na każdej budowie trzeba zacząć od ogrodzenia, także yy, we własnym zakresie oczywiście. Ciągnik z, ze świdrem, wykopaliśmy otwory, słupki, siatka leśna i ogrodzone. Z jednej strony tylko ogrodziliśmy od strony drogi, bo tam mamy sąsiada z tyłu, także yy, nie było problemu, z tyłu też nasze pole, także tylko od drogi żeśmy ogrodzili. Na placu były wcześniejsze jeszcze zmagazynowane materiały budowlane, tak jak mówiłem wcześniej, że, że te materiały były gromadzone na bieżąco, ile fundusze pozwalały, także też trzeba było je przewieźć tak, żeby nie przeszkadzały. Yy, mostek na szybkiego był robiony, taki byle jak, żeby tylko był przejazd. No i robiliśmy wykopy, zaczęliśmy od tego, że wykopy pod zbiorniki, bo tak jak mówiłem, yy, zaczęliśmy od zbiorników na szambo, na deszczówkę i na piwnicę ogrodową. Tutaj mamy piwnicę, także wszystkie naraz były kopane, żeby wszystkie naraz mogły przyjechać. No to za transport nie trzeba było płacić. Tutaj ten mostek jeszcze był robiony na szybkiego, no i kopanie pod szambo. Też we własnym zakresie koparka do ciągnika, pomalutku, spokojnie. No i dużo taniej na pewno, ziemię się na bieżąco wywoziło, tam gdzie brakowało, to się wysypywało tam na skarpę. Także no dużo taniej, dużo taniej, dlatego, dlatego ta budowa jest bez kredytu, bo yy, tak się do tego przygotowałem, przygotowaliśmy. No, także podzbiorniki wykopane. Trzeba było tam zniwelować jeszcze na dole, żeby to było w miarę w poziomie. Tutaj odwodnienie od piwnicy, bo mamy wysoki poziom wód gruntowych, trzeba było wykopać yy, nitkę taką z takiego sączka, żeby woda nie stała. Przyjechali panowie H D S-em, wrzucili trzy zbiorniki po kolei. Nie zajęło im to może godzinę w sumie, wszystkie trzy. Także bardzo fajnie, sprawnie to poszło. Drzwi były już wycięte do piwnicy, też tam stówkę trzeba było dopłacić. To wziąłem z tymi wyciętymi drzwiami. No tutaj mamy szambo. Tutaj jest się zdjęcie zapodziało jakieś. No i dobra, po wkładane zbiorniki, klapy pozakładane. Zasypujemy, yy, obsypujemy te zbiorniki. Na początku obsypywałem piwnicę, potem ją odkopywałem, żeby, żeby zabezpieczyć przeciwwodnie. Także podwójna robota. A tutaj ten sączek, żeby tą wodę odprowadzić. No i zaczynamy bud- budowę. No wykop pod, pod domek. Dwa metry od osi przesunięte, geodeci wyznaczyli y, cztery narożniki po dwa metry właśnie od osi. Trocinami, bo akurat u mnie dużo trocin jest, trocinami sobie zaznaczyłem, jak W którym miejscu ma być wykop. Początkowo zacząłem sam kopać swoją małą koparką. No, tylko że długo to zaczęło schodzić, także szybko zrezygnowałem. Telefon, koparka, tak jak mówiłem, koparka duża, obrotowa. No już teraz nie pamiętam ile, ale naprawdę szybciutko to poszło. Zwłaszcza, że ja jeszcze swoim sprzętem pomagałem, tu woziłem ziemię kawałeczek, tylko tu i cofałem i wysypywałem tutaj, gdzie najniżej było, żeby ta ziemia nie przeszkadzała. Nie musiał tego wozić, tylko ja to yy, woziłem tam, zgarniał, równał wszystko, od razu mi na, na przyczepkę rzucę, ja tego do tyłu, kiper. No i naprawdę bardzo szybko, sprawnie to poszło. Końcówka, jak już był bliżej, no to już nie musiał też siedzieć, tylko łyżką obrócił się i wysypał tam, hałdę taką zrobił. Także fajnie to sprawnie poszło. No tutaj już zaczynamy yy, pomału szalować, bo było do niwelatora yy, ściągane, także dosyć równo. Ławy drutowe naniesione. Yy, geodeci przyjechali jeszcze raz yy, nanieść osie na ławach drutowych. Poziomy połapane, także z jednej strony no, trzeba było ten humus zebrać, było nisko, trzeba było podsypać, bo no po prostu humus musiał być zabrany, a wyszło poniżej, poniżej yy, ław drutowych, no tak, poniżej ław drutowych, bo jest spadek terenu tam ponad metr, także trzeba było podsypać najpierw, także dwie wywrotki yy, pospółki trzeba było zamówić, przywieźć i wysypać, zagęszczarką ubić i dopiero wtedy można było tutaj szalować pod, pod ławy fundamentowe. No, paliki, sznurki, słupki, jak to się mówi, rozgarnianie tego piachu. No i paliki, wbijanie palików pod szalowanie, bo górną część ławy szalowaliśmy. Tak, uważam, że to jest dosyć fajna metoda, prosta, łatwa. Prosta, łatwa, no. Łatwa, szybka w miarę i fajny efekt daje. Można ładnie wypoziomować, później nie trzeba bawić się z poziomowaniem pierwszej warstwy bloczków. Także myślę, że warto. No niestety nie obyło się bez, bez jakichś tam y, problemów pogodowych, bo, bo glinę mamy, także zalewało nam tą budowę i problemy z wodą były, trzeba było wypompowywać, ale jakoś daliśmy radę. Resztę tam czterdzieści czy trzydzieści centymetrów żeśmy kopali ręcznie. W miarę sprawnie poszło. No i zalane tam były kilka zdjęć, ale to już ominąłem. Zalane, ściągnięte po tym ładnie do poziomu. Także chudziak fajnie, fajnie wyszedł. Znaczy chudziak, nie chudziak, tylko ława fundamentowa. Dysperbitem, zagruntowane najpierw, później yy, pomalowane i folia yy, fundamentowa. No i wiadomo, bloczki, bloczki, murowanie. Tutaj drenarka na działce była robiona wcześniej, także tutaj była studzienka. Trzeba było ją prze, yy, przedłużyć, podnieść do góry, bo była za głęboko, bo tu podsypywaliśmy, także w miarę yy, dosypywania piasku i murowania to trzeba było podnieść też tę, tą studzienkę, także w międzyczasie żeśmy dokładali.
Murowanie, no i zasyp. Wiadomo, swój sprzęt, no to we własnym zakresie. Kiedy był czas, kiedy była możliwość, to zasypywaliśmy. No tutaj tak sobie wymyśliłem, że nie murowałem jednej ściany, tak żeby można było dojechać, żeby później nie było szuflowania ręcznie. Także zostawiłem jedną ścianę, tutaj wszystko wymurowane na gotowo. Bez tej jednej ściany, żeby można było jak najwięcej nasypać tego, y, piasku zasypowego, tej pospółki. W miarę możliwości było dowożone później słupy. Słupy żeśmy osobno zalewali, yy, betoniarką już mieszane, wiadomo, zbrojenie, zalewanie, gruntowanie pod, yy, pod izolację przeciwwilgociową pionową z pistoletu. Fajnie, bardzo fajnie to poszło, szybciutko, rozrobione takie. Tutaj mamy mm, przygotowane rurę, przygotowanie rury pod y, opaskę, bo też żeśmy od razu zrobili opaskę przeciwwilgociową. No i przyłącze wody. W międzyczasie y, było elektryczne, przyjechali panowie robić, bo to firma, która my złożyliśmy wniosek, u nas Tauron akurat, wynajmuje podwykonawcę, on robił tam przecisk pod drogą i udało się załatwić, można powiedzieć, że zrobili mi też panowie przecisk pod drogą na wodę w dobrej cenie. Także szybko tutaj trzeba było rozebrać ogrodzenie i dokopać się tutaj do tego przecisku, co oni tutaj zrobili. Także od razu przyłącze wody było robione, też tak w sumie nie po kolei, ale moim zdaniem bardzo fajnie, bo wszystko było rozkopane, także akurat dobry był czas na to, żeby zrobić. Także tamta robota stanęła, a tutaj przyłącze wody w międzyczasie było robione. No, zasypywane od razu też, bo wpuściliśmy dwie nitki i yy, zasypane było, także mamy puszczone w jednym miejscu i nie mamy przewodu podłączenia, także jest zakopana po prostu krążek tam, gdzie jest y, wodociąg idzie i z drugiej strony jest poprowadzone pod chudziakiem y, na budowie. Tutaj o, jest właśnie wykopane i jest poprowadzone do budowy, żeby już było, y, rura jest już położona, także tylko wpinamy się w, nie w kanalizację, tylko w sieć wodną i, i mamy wodę w domu, w, w, na budowie. Zasyp, jak nie jednym sprzętem, to drugim, w międzyczasie zagęszczane wiadomo, bo na bieżąco trzeba zagęszczać. No i ocieplenie ściany zewnętrznej, fundamentowej, bo nie można było za dużo nasypać do środka, ubijać tego, żeby nam nie wypchało, więc trzeba było obsypywać, a żeby obsypywać, trzeba było ocieplić. No taka kolejność pracy. Także ocieplone było X P S-em sto pięćdziesiąt, tym twardym. Taki mi się wydaje najlepszy jaki jest. Tam nie, nie żałowałem, żeby, żeby wiadomo, w ocieplenie to nie ma co żałować, bo to jest jednak na lata się robi, potem już tego nie odkopię. Także lepiej moim zdaniem doinwestować, porządnie zrobić. Izolacja przeciwwilgociowa też była robiona porządnie, bo była ta ciężka, z tam chyba z Izoplasta dwa K W czy coś takiego, tak to się nazywało. Masa była dwa razy nakładana kielnią, backą, także taka gruba warstwa jest.
No i co, ocieplenie zrobione, czyli zasyp dalej, z wewnątrz i zewnątrz przywozili ziemię, tak samo musiałem dokupić siedemnaście wywrotek ziemi. No także dużo tej ziemi było, trzeba było to na bieżąco rozgarniać, żeby no później dużo, dużo trudniej by było, gdyby nie było od razu rozplantowywane. Opaska była robiona też, także też wywrotki były ze żwirem. Tutaj jest ten cztery osiem, cztery osiem chyba ten żwir, tak, na tą drenarkę, tą opaskową, żeby obsypać. I kładziona była właśnie rura od razu opaskowa, zasypywane tym żwirem dwa osiem i później od razu folia kubełkowa, no i ziemia, bo na bieżąco akurat niedaleko nas wybierali ziemię i, i podjechałem na budowę, spytałem się, czy można kupić. Także też w bardzo fajnych pieniądzach te, te siedemnaście wywrotek, no można powiedzieć, wyrwałem, no bo płaciłem stówkę za, za taką wywrotkę. Także to jest no bardzo mało. Jak ktoś się dowiadywał, ile ziemia kosztuje, no to, no to teraz jest już w ogóle przy dzisiejszych cenach paliwa to już jest Meksyk, a jeszcze to było w zeszłym roku, także jeszcze było troszeczkę spokojniej. No, z racji tego też, że więcej tych wywrotek, no to też ta cena była lepsza, bo tak to po dwie, dwie i pół stówy wozili, a mi po stówce, także udało się. No, folia kubełkowa, opaska i ziemia. I to tak trwało kilka dni, bo naprawdę dużo trzeba było podnieść ten teren, żeby to wyrównać. Jak tutaj musieliśmy dosypywać ziemię pod y, żwir, pod y, ławy fundamentowe, do tego jeszcze pięć warstw czy cztery tutaj bloczków szło, no to możecie sobie wyobrazić, jak tutaj było nisko, a tu było nasypane i tak przez tą koparę od wykopu. Także no naprawdę sporo tam ziemi poszło. No, obsypane, to zaczęliśmy wozić znowu po spółkę do wykopu. Też poszło sporo tych wywrotek, już nie pamiętam, ale też wozili z każdej strony, ja na bieżąco wrzucałem to, także no gorąco, gorąco było, gorący okres. Trzeba było wspinać się tutaj też drenę, żeśmy puścili do rowu, która idzie od tych sączków, znaczy dodatkową, bo tam jest studzienka kanalizacyjna i nitka puszczona do rowu, żeby tą wodę odprowadzić, nadmiar tej wody. Jakby coś tam się działo, to wolałem, tam jest pod spodem jedna, a ja w sumie jeszcze jedną wykopałem, taką w razie W, żeby później podjazd jak już będzie utwardzony, żeby tego nie ryć, tylko niech sobie będzie zakopana. Wszystko było rozkopane, także małe koszty, a wolałem się ubezpieczyć. No i tu już mamy praktycznie wykop pełny i ta ziemia wożona cały czas, no siedemnaście wywrotek, no to było sporo tej ziemi, tego równania, także z przodu tak samo, z przodu, no z boku, tu z drugiej strony też trzeba było tam podosypywać, no bo żeby tam na garażu już było pełno, tutaj nie, jeszcze nie było na, na, pod tym y, mieszkalnym, tutaj pod tą częścią mieszkalną, także trzeba było tutaj obsypywać też równomiernie, żeby można było zagęszczać. No i tak wozili, myśmy sypali i tak dalej, i tak dalej.
Listwy systemowe też zakładaliśmy do folii kubełkowej. Myślę, że warto, żeby ta folia też jakoś nie odłaziła, tylko po prostu ładnie była przykręcona, żeby to ładnie i estetycznie wygląda i swoje zadanie spełnia, no bo listwa, jak się ktoś dowiadywał, no to jednak ma duże zastosowanie. Mało osób ją stosuje, a, a też myślę, że warto. Znowu kręgi trzeba było dołożyć, żeby, żeby skończyć zasyp w garażu, bo znowu za nisko było, bo tam nie dawaliśmy do, do równego tych kręgów na początku, tylko trzeba było dołożyć jeszcze. No i tu już mamy zniwelowane, zasyp jest pełny. Ściąganie pod poziomicę, z zewnątrz obrys, później pod poziomicę do chudziaka. Do jeszcze kanalizacja później szła i no i chudziak wiadomo. No to wziąłem się za, za mostek, bo tamten był taki tymczasowy, na szybko zrobiony z takich kręgów, jakich miałem. Później rury też tam mi kolega załatwił, jak to się mówi, za flaszkę. Także wziąłem się za ten przepust. Papiery, yy, papiery przyszły, można powiedzieć, no pozwolenie na, na mostek, bo oczywiście musi być papiery, dokumentacja, projekt, musiałem narysować nawet odręcznie w gminie, żeby to yy, złożyć wszystko, jak to ma wyglądać, jaka ma być szerokość, jaka średnica, no wszystkie, no tyle papierów było, że naprawdę, żeby durny mostek zrobić, to ta biurokracja polska to jest coś strasznego. Ale też we własnym zakresie wszystko się łatwo zrobiło, no bo koparka mała swoja, wystarczająca. Także chociaż tyle, tyle ułatwienia, że, że można było wykonywać to dużo łatwiej, bo biurokracja się nie przeskoczy, a tutaj można było ułatwić sobie chociaż tym sprzętem swoim. Także wybrane było do szerokości, do sznurka, do głębokości oczywiście odpowiedniej, tak żeby spadki zachować. No i rura tu jest chyba czterysta albo pięćset, już nie pamiętam. Dawana na ten przepust, ułożona, zaszalowane, żeby murki oporowe były, także zaszalowaliśmy i zalane tutaj z tymi poszerzeniami, także już taki porządny przepust zrobiony na gotowo, można powiedzieć, wstępnie utwardzony, bo tutaj jest kamień rzucony na spód i później jeszcze dosypywałem tłucznia dodatkowo, żeby to wyrównać. No i to by było na tyle. Jak macie jakieś pytania, jakąś kwestię chcielibyście, żebym poruszył jeszcze, jak to tam u nas wyglądało, jak ja do tego podchodziłem, do jakichś poszczególnych kwestii, no to co w komentarzach proszę zostawiać pytania, jakbyście chcieli jakiś filmik konkretny z jakiegoś etapu, czy tam, żeby coś tam bardziej opowiedzieć, o czymś rozwinąć, no to piszcie, tak że będziemy tam na bieżąco patrzeć i jak będzie dużo komentarzy, no to będziemy jakieś filmiki nagrywać takie typowe o danej tematyce, co tam będziecie chcieli.